Siostry i bracia w Jezusie Chrystusie, uczestnicy szóstej ogólnopolskiej pielgrzymki przedsiębiorców, wszyscy zebrani na tej uroczystej Eucharystii naszej Matki. Przypowieść o ziarnku gorczycy mówi nam o głoszeniu przez Jezusa Chrystusa dobrej nowiny o Królestwie Bożym, o Jego misji, która rozpoczęła się bardzo skromnie, a z biegiem czasu rozprzestrzeniała się na cały świat. Misja ta odbywała się początkowo tylko przez trzy lata publicznej działalności Jezusa. Na bardzo ograniczonym geograficznie terenie, gdzie nauczał, dokonywał cudów. Po Jego śmierci misję tę kontynuowała nieduża grupa Jego uczniów na czele z apostołami. Ciągle pamiętamy słowa Jezusa: idźcie na cały świat, głoście Ewangelię. Zaczęło się wszystko od tej małej grupy dwunastu apostołów. Tych, którzy ich słuchali, a którzy potem dalej szli i nieśli dobrą nowinę. Ale działo się to wszystko po zesłaniu Ducha Świętego. Skutkiem tej misji był właśnie prężny rozwój chrześcijaństwa, które rozeszło się najpierw na terenie Cesarstwa Rzymskiego, by potem setki lat później, nawet tysiące, żeby ogarnąć całą kulę ziemską. Ale zaczynało się bardzo skromnie. Można by porównać właśnie do tego ziarnka gorczycy. Malutkie ziarenko, z którego wyrasta nieraz do trzech metrów olbrzymie drzewo. Malutka grupa uczniów Jezusa. Oni idą i głoszą Ewangelię. Oni zanoszą naukę Chrystusa na krańce ówczesnego świata. Właśnie rysem charakterystycznym tej misji, misji Chrystusa, z którą przybył na świat, jest droga od ziarenka do rozłożystego drzewa. I drogie siostry, drodzy bracia, podobnie jest z życiem duchowym człowieka. Z początkiem jest ono małe, prawie niedostrzegalne, ale jeśli człowiek współpracuje z łaską Bożą, staje się coraz bardziej dojrzałym wewnętrznie człowiekiem. Tak dojrzałym, że Kościół niektórych wynosi na ołtarze, wskazując, że ich życie było tak dojrzałe, było po prostu tak zgodne, zgodne z nauką Chrystusa, że wynosimy ich na ołtarze.
Ta dojrzałość polega przede wszystkim na pełnej przynależności do Chrystusa. A co należy, a co należy rozumieć przez pełną przynależność do Chrystusa? Mówić to, co On mówił. Kochać to, co On kochał. Chcieć tego, co On chciał. To jest właśnie takie, to jest przynależność do Chrystusa. Uczyć się Jego myślenia, Jego patrzenia na świat, Jego postępowania. Tego mamy się uczyć od Chrystusa i jeśli nam się to w jakiejś mierze udaje, to jest to świadectwem właśnie tej przynależności do Chrystusa. Inaczej mówiąc, trzeba przejąć się Jego nauką i widzieć na każdym kroku swojego życia, nieustannie sięgać do Jego Ewangelii, po Jego naukę, po Jego radę. Drogie siostry, drodzy bracia, gromadzimy się tutaj wokół ołtarza eucharystycznego i w obecności naszej Matki, aby na nowo uświadomić sobie, że wasza aktywność gospodarcza nie jest celem samym w sobie, że chodzi o coś więcej, o realizację swojego powołania, o wzrost życia duchowego i chodzi wreszcie o budowanie Królestwa Bożego. Jak to ukazuje święty Mateusz, całe nauczanie Jezusa było nauczaniem o Królestwie Bożym, które wyrosło z małego ziarenka i stało się rozłożystym drzewem, które podobne jest ptakom, podobnie jak ptakom, to drzewo rozłożyste daje nam schronienie i poczucie bezpieczeństwa. To Królestwo Boże. My potrzebujemy tej przestrzeni. My potrzebujemy Królestwa Bożego, bo w nim wzrastamy, w nim się formujemy, w nim niejako oddychamy tym wszystkim, co daje nam Bóg. W tym Królestwie Bożym realizujemy nasze powołanie. W tym Królestwie Bożym po prostu dojrzewamy. Jesteśmy dziećmi tego Królestwa i mamy także obowiązek troszczyć się o nie. Dzisiejsza przypowieść poucza nas, że początek Królestwa Bożego, jego dzieje, jak również pełen nadziei końcowy efekt, wszystko to zależy od Boga. My tego Bożego Królestwa potrzebujemy do naszego duchowego rozwoju. Tak jak to Królestwo wyrosło ze skromnych początków, tak również nasz stan duchowy jest także bardzo skromny. Ale Królestwo rosło, rozwijało się, dziś imponuje swoją dynamiką. I podobnie także będzie i z nami.
Związani z tym królestwem możemy zawsze liczyć na jego pomoc i na te łaski, którymi ono dysponuje. Są to łaski wysłużone nam przez Chrystusa. Każdy z nas, każdy, kto przez sakrament chrztu wszedł do tego królestwa, musi pamiętać, że nie tylko należy do niego, ale że jest także za to królestwo odpowiedzialny, aby się ono rozwijało, wzrastało w liczbę, a przede wszystkim, aby ubogacało swoich członków życiodajnymi łaskami. Dlatego powinniśmy sobie zadać to pytanie, czy jako dziecko Królestwa Bożego, tu na ziemi, czy jako dziecko Królestwa Bożego świecę dobrym przykładem pełnego chrześcijańskiego życia. Czy ktoś patrząc, tak jak patrzyli kiedyś na pierwszych chrześcijan i dziwili się, powiadali, popatrzcie, jak oni się miłują. Czy ktoś, kto patrzy na mnie, czy może zadać sobie to pytanie, no dlaczego ten człowiek tak żyje? Ale z wierzącym widać, to coś daje, widać, że Chrystus przemienia jego wnętrze. Pamiętajmy, że w tym królestwie nie tylko się jest, ale w nim i z niego się żyje. Królestwo będzie się szczyciło takim życiem, jakie będzie moje życie. Musimy więc starać się o pokój serca, by później służyć sprawie pokoju na świecie. I dobrze się dzieje, że ten wysiłek rozpoczynamy u stóp tej, która naz- którą nazywamy w litanii loretańskiej Królową Pokoju. Właśnie tu rozpoczynamy, czy chcemy rozpocząć, może jeszcze z większą energią, z większym, z większym zaangażowaniem, wysiłek, wysiłek służenia sprawie pokoju. Według świętego Pawła pokój jest owocem Ducha Świętego, związany z miłością. W liście do Galatów czytamy: owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój. Miłość Boża, dodaje apostoł narodów w innym miejscu, rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Znaczy to, że miłość udzielona Maryi uzdalniała ją do zgody i głębokiej jedności w dobru, którego pragnie Bóg, bo nie jest On Bogiem zamieszania, lecz pokoju. Bóg nigdzie nie wprowadza niepokoju. Bóg wszędzie wprowadza pokój. Pokój mój wam daję. Przekażcie sobie znak pokoju. Te słowa wypowiadamy w czasie, w czasie Eucharystii, kochani. Bóg jest Bogiem pokoju, nie zamieszania.
Duch miłości, czytamy w encyklice Dominum et Vivificantem, jest jednocześnie duchem pokoju i nie przestaje być obecny w naszym ludzkim świecie, na horyzoncie ludzkich sumień, serc, by napełnić okrąg ziemi miłością i pokojem. Przepełniając serce Maryi, bo trzeba także o tym powiedzieć tu w tym miejscu, kształtował w niej wewnętrzne nastawienie, które stało się fundamentem pokoju w jej relacjach z innymi. Tak ją pięknie Duch Święty kształtował, że nasza Matka w oparciu o to piękne, szlachetne, wspaniałe wnętrze, swoje serce, że to było dla niej fundamentem w tej relacjach. Wszędzie także wnosiła pokój. Jest zatem na przykładzie naszej Matki widzimy potęgę Bożego działania, działania Ducha Świętego, który obdarza pokojem. Ale trzeba się jednak otworzyć na działanie Ducha Świętego, współpracować z Jego łaskami, troszcząc się o pokój serca. Bracia i siostry, bez, bez naszej współpracy z łaską Boga, bez naszego wysiłku nie jesteśmy w stanie osiągnąć pokój serca. Bóg obdarza pokojem. Pokój mój wam daję, ale bez naszej współpracy, kochani, bez naszej współpracy. Nie jesteśmy z łaską Ducha Świętego, nie jesteśmy w stanie osiągnąć tego pokoju serca. Dlatego tak ważne jest, by ciągle na nowo oczyszczać serce od nieuporządkowanych przywiązań, unikać grzechu pychy, niezgody, gniewu, zazdrości. Inaczej nie osiągniemy pokoju serca. Tylko w sercu przepełnionym miłością do Boga rodzi się uczucie i trwała wola miłowania bliźniego i pragnienie pokoju w relacjach międzyludzkich i w całym naszym świecie. Jak to napisał papież Franciszek w orędziu na pięćdziesiąty pierwszy Światowy Dzień Pokoju pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, pokój jest nawróceniem serca i duszy. I łatwo można rozpoznać trzy nierozerwalne wymiary tego pokoju wewnętrznego i wspólnotowego. Jakie to są wymiary zdaniem naszego papieża? Przede wszystkim najpierw pokój z samym sobą. Odrzucając bezkompromisowość, gniew, zniecierpliwienie, a zgodnie z zaleceniami świętego Franciszka Salezego, stosując trochę słodyczy wobec siebie, aby dać trochę słodyczy innym.
Więc trzeba to wszystko podrzucać. Taką bezkompromisowość, tą gniew i tak dalej, zniecierpliwienie. Trzeba najpierw po prostu ten, ten wymiar pokoju z samym sobą to osiągnąć. Drugi wymiar to pokój z innymi. I trzeba sobie powiedzieć, nie tam z jakimś nieokreślonym bliźnim, którego mijam na ulicy, ale pokój z innym to znaczy członkiem rodziny, pokój z przyjacielem, obcym, ubogim, cierpiącym, ośmielając się spotkać i wysłuchać przesłania, które ze sobą niesie. Więc trzeba także zabiegać o ten pokój z innym, ale zacznijmy od tych, którzy są najbliżej nas, by potem ten krąg ciągle gdzieś tam poszerzać. I wreszcie Ojciec Święty mówi, że ten trzeci wymiar pokoju to pokój ze światem stworzonym. A więc musimy starać się także tworzyć ten pokój ze światem stworzonym, odkrywając wspaniałość Bożego daru oraz część odpowiedzialności, jaka spada na każdego z nas jako mieszkańców świata, obywateli i twórców przyszłości. Oto, moi kochani, zabiegajmy. O to się starajmy. Niech to ziarenko gorczycy, które otrzymuje każdy na Chrzcie Świętym, takie ziarenko, żeby ono się rozrastało. Ja nieraz mówię młodym ludziom, których bierzmuję, że to jest tak, że my wszystko to, co potrzebujemy, otrzymujemy w sakramentach. Już we chrzcie, potem w bierzmowaniu. Wszystko, co nam jest potrzebne do życia świętego, dobrego, pełnego pokoju, do tego, by zachować pokój w sercu, pokój z innymi. Ale problem jest, dlaczego, skoro wszystko otrzymujemy, świat jest takim, jakim jest. I mówiąc takim językiem młodzieżowym, czy powiedzmy trafiając do ludzi młodych, mówię, słuchajcie, wy to wszystko macie w pakiecie, niejako w środku, tylko co trzeba zrobić, tak jak w tym komputerze, trzeba rozpakować ten, ten pakiet, trzeba rozpakować. Trzeba pozwolić, żeby do głosu doszło to wszystko, czym Bóg nas obdarował. Żeby do głosu doszło to wszystko, co wyprosiła nam nasza matka. My to mamy. Ale podobnie jesteśmy do tych, którzy oto jest tak cenny skarb, to zakopujemy w ziemi. Jesteśmy co prawda właścicielami tego skarbu, ale przecież to, co zakopiemy, to nigdy nie będzie nas cieszyło, z tego nic nie będziemy mieli. Jedynie ten akt własności, że to jest nasz.
I dlatego też po bierzmowaniu, po przyjęciu tych różnych sakramentów, że przychodzi taki moment nagle, to jakby się ta łaska wyczerpała. Ona się nie wyczerpuje. Tam jest tyle tych łask, tylko otwierajmy, otwierajmy to, co mamy w naszym sercu. Współpracujmy z łaską Bożą. Pozwólmy temu ziarenku, żeby to ziarno wzrastało, stało się rozłożystym drzewem. Uczestnicząc w dzisiejszej mszy świętej, zawierzmy się Chrystusowi, Jego Matce i prośmy, by nas pouczył, jak mamy stawać się apostołami pokoju w środowisku, w którym żyjemy i pracujemy, oraz co mamy robić, żeby żyjąc w Jego Królestwie nigdy się nie odłączyć od Niego. Amen.
Moi drodzy, przedsiębiorcy z całej Polski na zaproszenie księdza arcybiskupa Józefa Kupnego już po raz szósty przybyli z ogólnopolską pielgrzymką na Jasną Górę. Ważnym momentem duchowym tego pielgrzymowania będzie akt oddania firm Panu Bogu, całej działalności, zawierzenia kolejnego roku przez ręce Maryi. Ten akt odczytają w imieniu pielgrzymów Państwo Dagmara i Ireneusz Konarscy.
Matko Niepokalana Maryjo, zapatrzony w Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, gdy pod krzyżem daje Tobie wszystkich ludzi za dzieci, aby się wychowywała do Królestwa Bożego, a także pouczony przykładem tylu wielkich ludzi, którzy przez Twoje ręce zawierzyli swoje życie Bogu, oddaję Ci siebie samego wraz z moją rodziną i wszystkim, co posiadam na własność. Chcę przyjąć z posłuszeństwem wiary Twoją wyjątkową rolę w historii zbawienia, którą Bóg Tobie wyznaczył. Maryjo, Matko Służąca, Ty śpieszyłaś z pomocą Elżbiecie, gdy oczekiwała narodzin Jana Chrzciciela. W tym błogosławionym dla niej czasie zaspokajałaś jej potrzeby, przynosząc jej nieopisywaną radość. Moją misją jako przedsiębiorcy jest zaspokajanie potrzeb świata poprzez dostarczanie dobrych towarów i usług. Postanawiam rozwijać cnoty chrześcijańskiego przedsiębiorcy i uczyć się od Ciebie, bo Ty najlepiej wiesz, jak usłużyć ludziom i podobać się Bogu.
Maryjo, Matko Jezusa, która w Kanie Galilejskiej zorganizowałaś dobrą i wydajną pracę sługom, przyczyniając się do pierwszego cudu, który objawił moc Jezusa. Przez Twoje ręce Bogu oddaję moją firmę, uznając Go za właściciela, a siebie za zarządcę, którego On sobie wybrał. Pouczaj mnie, Matko, aby moja praca była godna wiernego zarządcy.
I aby była w niej widoczna Boża moc, a także abym dobrze organizował pracę moim, moich współpracowników. Maryjo, Matko Boża, która w Magnificat ukazałaś Boże zasady trwałego bogactwa i konieczność jego sprawiedliwego podziału, przez Ciebie oddaję Bogu cały mój majątek, firmę i pieniądze. Zobowiązuję się, zobowiązuję się poznać ewangeliczne zasady zarządzania majątkiem i wprowadzić je w życie. Niech będę narzędziem Boga w objawieniu Jego Królestwa. Amen.